Cześć wszystkim, witamy w kolejnym, drugim odcinku i drugim dniu z Papa's Mocharia, sezonik trzeci. Tak jak mówiłem, wszystko co nowe odkrywamy przed rozpoczęciem dni. Po rozpoczęciu dnia nie będę robił czegoś na zasadzie, że zapomniałem ustawić zamówienie specjalne, to się cofać. Będę mógł, nie, tutaj nie będzie takiej akcji. W drugim sezonie może być, bo tam tego nie wprowadziłem. Tak jak że to wprowadziłem, no to nie robimy czegoś na zasadzie, że się cofam. Wiadomo. Akari pojechała, Alberto. Parady nam parada się świeciła, to sobie ją włączyłem. I w sumie tyle z tej parady. Shop. Można coś kupić? Tak, można kupić dzwoneczek, a cała reszta 100, 100, 90, 120, 225. No to może długo nie zajmie nam kupowanie tego wszystkiego. Dobra, jedziemy. Austin. No i sojowe mleko. To są odblokowania na dzień drugi. I nie zwróciłem uwagi, ile jest punktów na rank drugi. Wiem, że mam rank pierwszy. Wiem, że mamy rank pierwszy. Nie? Więc trzeba zobaczyć. 102 punkty brakują. Dobra. Jedziemy. Austin. Mleko sojowe. Mleko nowe. Akurat mi się papaski nie nudzą, więc jeżeli wam się nie nudzą, to dobrze. Przynajmniej się nawet nie nudzą, jak robię to któryś raz, nie? Bo o ile espresso nie musiałem poprawiać, to jednak mleko sojowe już lepiej poprawić. Tak. Okej, ty sobie tam szukasz w tym telefoniku, nie idzie rozpoznać. Twoje imię to było Chester. Można powiedzieć, że... O, okej. Drugi raz to samo zamówienie robię. Gotowe. Można się kanoli zająć.
Gotowe? Ktoś jest? Nie. Aha. No dobrze. To przeszliśmy tutorial klikania w to. No tutaj to nawet szybciej nie mogę zrobić tego, nie? Nie ma żadnych przyspieszaczek. Nie LK, tylko MK. Ktoś jest? Nie ma. To się jeszcze robi. Chociaż nie, jak ktoś będzie, to mi dzwoneczek zadzwoni, bo ja mam dzwonek. To nie muszę tego pilnować. Wow. No to mi się już przegrzało. Jeszcze tutaj trzeba dodać to chińskie coś. Hop, siup. Jak tam Austin, twoje pierwsze zamówienie? Tak go witamy, nie? Tak go witamy, Austina witamy perfekcyjnie. Przyszedł rano. Ty zamawiasz już w dużym pojemniku. Na trójki. To jedziemy. Jak nie trafię, to będę trafiał do skutku. Wow, nie. Lej, lej, lej. Pomiędzy tym zamówieniem a zamówieniem Austina różnica jest taka, że tam był cynamon, tu są pistacje. No i oczywiście jest odwrotnie. Najpierw jest espresso, potem jest to drugie. I spróbuję nie wychodzić tam, bo ja nie muszę tam wychodzić, bo mi zawsze dzwoneczek zadzwoni, jak klient przyjdzie. To ja nie muszę tego kontrolować. Dobra, gotowe.
Ciach. Teraz kanoli. Dawaj to. No widziałem. Jakby wiem, że teraz powinno się zrobić mleko, więc tu się pojawiłem. W dwójce nie będzie perfekta, wiecie dlaczego? Już mi się nie chciało poprawiać tego. Closer. Pierwszym closerem jest klient, którego imię mi zasłacie, więc jakby imię jego pamiętam, ale dla tych, co ten system dopiero oglądają, znaczy wcześniej nie widzieli Mochari, nie chciałbym mówić jego imienia. Jeżeli klienta nie znacie, a chcielibyście przeczytać jego imię, no to poczekamy, aż będę wydawał zamówienie. Wtedy będzie można przeczytać jego imię. A teraz wydajemy zamówienie dla Chestera. Trochę długo mi to zajęło, więc tutaj pewnie uciekną punkty z czekania. O, jak widać, grzane mleko jednak nie straciło na punktach, tylko czekanie. Nie wiem w sumie, gdzie najlepiej stracić punkty. Czy w czymś, co słabo umiemy, czy w czymś, co jest najłatwiejsze? Najłatwiejsze to jest czekanie, nie? Bo tam tylko wydać szybko zamówienie. Dobra, już. Śliweczka. Gotowa. Ciach. Jak tam rano? No co tak ładnie idzie. Aż pełen podziwu możecie. Pełni podziwu może jesteście, co? Na pewno łatwiej się to paluchem przesuwa niż myszką, co? Ten...
Nie wiem, jak go nazwać. Lukę Gotcha. Perfekt. Co tak mi dobrze szło? Ciekawe. <laughs> Czekanie tylko nie wyszło. Rank drugi. 597 zdobyliśmy. Czy już przez 2 dni 597, z tego dnia 399. Ok, raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ty mi się tam nie zachowasz, nie? Zdążycie zestrzelić, zanim wejdziesz z powrotem. 153 punkty do ranka trzeciego. To do zobaczenia w kolejnych dniach, w kolejnych odcinkach. Cześć!